Do mnie tu zapuka. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci dobrze, ma wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze, choć skarbie będzie ci.
Witam, z tej strony Oliwier z kanału Filozofek. W tym odcinku pokażę Wam mój zestaw EDC. Składa się on z organizatora EDC i tego, co mam przy sobie, czyli paska, spodni i ogólnie ta część. Zapraszam do oglądania. A, i z góry przepraszam za to, że w tym filmie będę się jąkał, ale nie mam kamerzysty i nagrywam wszystko sam. Więc z góry przepraszam, jeśli będę się zacinał tak jak teraz. A teraz już nie przedłużajmy. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subiku i do zobaczenia. Dobra, jesteśmy już przy pasie. Zacznijmy od mojej prawej strony, czyli waszej lewej. Na moim pasie po prawej stronie znajduje się nożyk składany z Sanrenmu. Nie pamiętam dokładnie, jaki to jest model, ale używam go już chyba przez 3 lata i sprawia się naprawdę dobrze. Pomijając to, że uszczerbałem kiedyś końcówkę, ale i tak spełnia swoje oczekiwania i jest bardzo dobry. Będę odkładał rzecz na bok. Prawa kieszeń. Na prawej kieszeni zwykle znajduje się mój telefon, czyli ten, którym obecnie nagrywam. To jest model Huawei P20 Pro. Ma 3 aparaty i naprawdę ładnie nagrywa. Sami zobaczycie teraz. Właśnie nim nagrywam, ma naprawdę dobrą jakość. Więc tak, po prawej telefon, tutaj nóż. Dalej tył kieszeni. Są to kluczyki do domu, do szafki, sejfu, garażu itp. Znajdują się one na takiej smyczce. Dostałem od kuzyna, pozdrawiam Jasiu. Dalej. Tylna kieszeń, prawa, dokumenty i portfel. Portfel normalny, czarny, skórzany. Oczywiście jakaś gotówka, drobne, karta survivalowa i tyle. Dokumenty klasycznie legitymacja, karta członkowska, karta rowerowa, jakieś bilety do autobusu. Dalej, dolna kieszeń, podsuwana na zamek, kabel USB do telefonu, powerbank. Staram się, żeby zawsze było naładowany i mieć go przy sobie, nigdy nie wiadomo, kiedy nam się przyda. Zapalniczka Zippo, bardzo fajna, po tacie. Z tej strony to wszystko. Lewa strona to jest Leatherman, Multitool, bardzo dobry. Kombinerki klasycznie, jakaś piłka, nóż, Zasługuje na pochwałę to, że ma tutaj blokadę i nie złoży nam się podczas cięcia, trzeba przytrzymać i dopiero wtedy. Piłka, nóż. On już trochę przeszedł, dlatego widać, że jest brudny trochę. Zoom. Nie wiem, czy widzicie. Jest już trochę styrany. Jakieś pilniki. Dam w opisie na dole filmu, że gdzie można wszystko kupić. Te noże, multitoole. Po lewej stronie w kieszeni chusteczki. Jestem alergikiem, więc nie ruszam się bez nich w domu. Lewa strona. Tutaj widzicie. Jest to bardzo leciutkie. Apteczka z flagą Polski. Na paletach zobaczycie przy recenzjowaniu montażysta wypikaj. Organizera EDC. Zobaczycie też recenzję apteczki. Dalej. Zrobiłem ją sam z futerału po aparacie, po pompie dla cukrzyków, insuliny. W środku tam podoszywałem swoje gumki, żeby się wszystko trzymało. Z pasa to chyba tyle. Pasek Helikona, bardzo dobry, wygodny, polecam. Spodnie z Decathlona i buty też nowiutkie sobie wczoraj z Decathlona sprawiłem. Więc to chyba tyle. A, zapomniałem o ręce. Na ręce noszę zwykle zegarek i bransoletkę z paracordu, więc myślę, że to chyba tyle. Zapraszam do podsumowania, nie do podsumowania, do organizatora i apteczki. Dobra, postarałem wam się to jakoś sensownie ułożyć. Zaczniemy od organizatora. Mój organizator jest z firmy Baribala. Są dwie naszywki, flaga Polski, odblaskowa i moje nazwisko. Zamek błyskawiczny. Co mamy w środku? O, wypadło, to zacznijmy od tego pudełeczka. Stanę sobie, żebyście lepiej widzieli. Mamy tu tak, mamy zestaw do naprawy, czyli dwie igły. Zoom. Czekajcie chwilę. O. No, było kaman. Dwie igły, nitka, żyletka, ołówek, rozpałka do grilla, taka biała kostka i żyłka. Mamy to wszystko w tym pudełku. Dalej. Zacznijmy od prawej komory. Gwizdek ratunkowy. Głośny.
Będę tutaj wykładał. Dalej. Nożyk, nie pamiętam jakiej firmy. Mega ostry, dobrze wykonany. Kosztował około 140 zł. Macie na zbliżeniu. Będę starał się zbliżać każdą rzecz. O, piszę wam tutaj. CRKT. Dalej. Śrubokręt z wieloma wymiennymi wkładami magnetycznymi, które po prostu dajemy tu i przyciąga na magnes. Funkcjonalny, praktyczny. Testowałem. Przydaje się. Czasami się te wkłady blokują, ale to zawsze można wyciągnąć. Tutaj. Dalej. Długopis. W zimę często się przydaje ta końcówka do telefonu. Zdobiony, ładny, srebrny. Zwykły długopis. Dalej. Pęseta do wyciągania ciał obcych, kleszcze, drzazgi. Czasami się przydaje. Ewentualnie na ryby haczyk odhaczyć, ale to rzadko. Zapomniałem jeszcze o ołówku z tej strony. Elastyczne. Trytytki. Kocham trytytki do naprawy plecaków, ubrań, rozporek nawet kiedyś zamiast zamka miałem. Trytytkami spięty. Polecam. Dwie zapalniczki. Bika. Mniejsza i większa. Na większą jest nawinięta taśma izolacyjna. Jak to ma silver tape'a najlepiej, ale ja nie miałem, dlatego czarna izolacja. Dalej. Gwóźdź też z izolacją czerwoną tym razem. Można zawiesić jako wieszak, wodę, coś przyda się do rozwieszenia schronienia. Przejdę bliżej. Karabinczyk i zostały nam dwie komory. To już na przybliżeniu, żebyście lepiej widzieli. Dobra, jesteśmy już na przybliżeniu. Zaczniemy od prawej komory. Notes. Tutaj mam akurat na magnes do lodówki, ale to można zawsze odciąć. Przyda się do notowania, do tego mam ten ołówek i długopis. Jak najbardziej. Haczyki do tej żyłki na ryby zawsze prowizoryczną wędkę można zrobić. Dalej. Około 3 metrów parakordu, z tego samego mam tą bransoletkę. Na tej bransoletce też jest około 3 metry, więc mamy razem 6 metrów sznurku. Dalej.
Dużo chusteczek nawilżonych do umycia rąk, okularów. Odkażać można też ręce, jak najbardziej. Dalej. Plastry. W tym organizatorze z pierwszej pomocy mam tylko plastry, bo zaraz przejdziemy do tej apteczki. Duże, małe na kostkę, na palce. Zawsze się przyda. Prezerwatywa przydaje się do przenoszenia wody. Na kanale Adbustera oraz 5 sposobów na macie pokazane różne sposoby na wykorzystanie jej, czy to opatrunek na rękę, żeby zabezpieczyć przed wodą, czy to do przenoszenia tej wody. Lewa komora, ręcznik papierowy, jako podpałka, jako medykament. Tutaj mamy już głównie rozpałkę. Znajdują się to włókna z kory, kora brzozowa, bardzo dobra, nawet jak jest mokra, to się pali. I taka bardziej nowoczesna podpałka, zaraz Wam to pokażę. Są to baciki kosmetyczne zgięte na pół i zalane woskiem. Mogę nagrać odcinek, piszcie w komentarzach, jak taką rozpałkę zrobić. I z organizatora to chyba tyle. Wszystko raczej omówiłem. Teraz zrobię porządek magicznym pstryknięciem i przejdziemy do apteczki. No, jesteśmy. Kask czysty. Przechodzimy do apteczki. Najczęściej noszę ją w plecaku z organizatorem albo po prostu w kieszeni, tak jak było pokazane na początku filmu. Otwieramy. Co mamy? Na pierwszy rzut oka chusta trójkątna i nożyczki. Nożyczki do cięcia bandażu. Są zaokrąglone krawędzie tak, żeby podczas przecinania ubrania nie zahaczyć. One są tępe, ale bandaż tną bardzo dobrze. Dalej, chusta trójkątna. Na złamaną rękę można też wykorzystać jako opatrunek. Maść na ból dupy, nie no, żartuję. Rękawiczki lateksowe. Przy każdym kontakcie z krwią innej osoby należy, mam tutaj dwie pary, należy je ubrać, żeby nie dostać żadnego zakażenia przez drugą osobę.
Coś wspaniałego, koc ratunkowy. Jeśli nie wiecie, jest to taka płachta, która służy do nagrzewania ciała albo po prostu wychłodzenia go. Jak oglądacie w telewizji na przykład lewce, to już wam pokazywałem z organizera, zwykłe, najzwyklejsze. I to chyba koniec apteczki, to jest moja apteczka osobista, dlatego jest taka mała i mało wyposażona. Mogę zrobić odcinek oddzielny z pierwszej pomocy, taki już bardziej na poważnie, gdzie tłumaczę różne zasady i tam mam już całą apteczkę zastępu i ona jest dosyć większa, więc myślę, że jakbyście chcieli, piszcie w komentarzach, mogę zrobić taki odcinek. Przejdziemy do podsumowania. Oczywiście zapomniałem dodać, że z domu nie wychodzę bez Glocka 18, kaliber 9 mm, nie no żartuję, to jest replika ASG, nigdy nie chodźcie z takim czymś, bo możecie mieć problemy. Takiego czegoś lepiej nie nosić przy pasie, idąc do sklepu po bułki, tego raczej nie bierzcie. Ale na takie większe wycieczki, na przykład na obóz jakiś z tatą, kemping. Miałem śmieszną historię, bo byłem z tatą na katamaranie w Radłowie i była około godzina 22, było już ciemno i poszedłem sobie nad jezioro. Nad jezioro, usiadłem sobie na takim słupku i ogólnie to była jakaś akcja z policją, bo przyjechała policja i jakiś typ się zgubił, był pijany, potem go znaleźli. Tylko że to była jakaś w ogóle banda patusów, bo tam wdali go do suki i on zaczął się rzucać. Ten radiowóz się cały cząsł. Wzięli go tam z kuli, zaczęli na niego się drzeć, żeby się uspokoił. Ten dalej się wierzgał i nagle przychodzi jakiś kumpel jego do mnie i z takim poważnym wyrazem twarzy się patrzy tak na mnie. Ja sobie tam siedzę, normalnie miałem wtedy tam chyba z 8 lat i siedzę sobie. Tata oczywiście gdzieś tam w namiocie siedzi i kazał mi wracać niedługo, a ja sobie siedzę i ten typ do mnie podchodzi. I ja oczywiście nie wiedziałem, co zrobić, mały byłem, tak to bym spieprzał teraz, ale tak to siedziałem jak zamurowany i po prostu tam siedziałem i nie wiedziałem, co zrobić. Na początku pierwsza myśl, no dobra, policja jest, nic mi nie zrobią, ale z drugiej strony jak pijani byli, więc mogli mi jakoś krzywdę zrobić, więc na szczęście mój tata po chwili ogarnął, o co chodzi i wziął mnie, zawołał.
I wtedy tak jakby to ciało, które było całe tak spięte z nerwów, z paniki, rozluźniło się natychmiast i po prostu wziąłem, odskoczyłem od tego typa i zacząłem biec do taty. I tak się skończyła ta historia, więc na szczęście dzięki tato, że byłeś wtedy, bo tak to nie wiem, jakby się to skończyło. I przekaz jest taki, że od tego momentu tata mi kupił, zainwestowaliśmy w taki gaz pieprzowy. To jest Magnum 4. Dałem za niego stówkę. I tam czasami jak sobie jadę na jakieś kempingi, to biorę, noszę takie coś przy pasie po prostu w tym futerale i czasami się przydaje. Mam nadzieję, że nigdy nie będę z tego musiał korzystać. No ale tak tylko, jeśli chcieliście historię, to opowiem. Dobra, a teraz tak już na serio do podsumowania zapraszam. Siema. Z filmu chciałbym powiedzieć, że... O, w ogóle patrzcie, jaka gąsienica sobie chodzi po chuście. Siema. Ale słodka. Zobaczcie. Dobra, odkładam cię maleńka. Idź sobie. No. Wracając, chciałbym dodać, że cały ten szpej jest tylko i wyłącznie zbierany przez was i to wy odpowiadacie za to, co macie w środku. I w sumie chyba tyle, po prostu bierzcie to, co chcecie i to, co jest wam potrzebne, nie bierzcie jakiegoś gówna, którego nigdy nie używacie. No i w sumie tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji, napiszcie jakiś pozytywny komentarz. Jeśli napiszecie w komentarzach EDC, to przypnę wam serduszko. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.